A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Michał Grzanka z kanału Ataman Media. Bez przedłużania lecimy z materiałem. Dzisiaj na warsztacie mamy temat związany z zapisywaniem projektów, jeżeli nie mamy pełnej wersji F L Studio. Jest to bardzo ważne, bo no zaczynamy z muzyką, robimy sobie jakieś projekty, coś takiego i nagle pojawia się problem, że w wersji próbnej możemy eksplo-, yy, eksplo-, yy, Boże, eksportować yy, wszystkie nasze piosenki normalnie, ale kurczę, no z drugiej strony musimy robić od razu projekt, od razu eksportować i zero jakiegokolwiek ym, jakiejś modyfikacji w przeciągu jakiegoś tam okresu, nie? No i to jest problematyczne i pierwszy sposób na to, no to jest pójście do pracy, zarobienie sobie i kupienie pełnej wersji. Natomiast jeżeli jeszcze nie wiemy, czy muzyka jest naszą pasją i naszą drogą i chcemy spróbować po prostu, a tak jak mówiłem, jest to uciążliwe, to możemy spróbować sobie takiego sposobu, jaki wam pokażę dzisiaj. Więc ja sobie zrobiłem w trakcie bicik. Ok. I tu jest, są fajne przykłady, ponieważ tak jak w pierwszym y, odcinku wam pokazywałem, y, jak to wszystko działa, jak się poruszać tutaj, no to mamy sobie tutaj perkusję zrobioną do bitu, tutaj mamy melodię i wziąłem sobie ten sam pattern do, ym, do basu i do melodii, takiej tam, która gra sobie pod sample. Tutaj mamy sample. I powiem wam tak, to jest fajny przykład, bo po pierwsze właśnie mamy ten fragment, ten sample. Ym, możemy go modyfikować, prawda, jest to, ym, może to być wyciągnięte z internetu, nie wiem, nagrane mikrofonem, cokolwiek, ale to jest taki dźwięk sobie, o, sprawdzimy teraz. Ok. Fajnie. I z takim jakby, bo to jest w formacie prawdopodobnie Wave albo M P trzy, no to z czymś takim to już nie możemy za dużo zrobić, co nie? Możemy to sobie wstawić do miksera, tak jak już tutaj zrobiłem. Jest tutaj sample, ja tam coś tu zmodyfikowałem, prawda, ale to nie jest, to, to nie jest beat, który zmiksowałem, który jest po miksie, ale coś takiego sobie zrobiłem. Możemy jedynie nałożyć efekty, przyciszyć, wziąć na lewo, na prawo i to tyle. Tutaj już się zaczynają schody, bo mamy perkusję. No tutaj możemy sobie modyfikować, tak jak w poprzednim odcinku wam pokazywałem, modyfikacja tutaj ułożenia y, perkusji w czasie, y, później tak samo, no, no tutaj jakieś modyfikacje możemy sobie poczynić, y, później też dodać do miksera, też sobie zmiksować. Ja to zrobiłem po łebkach jako tako, To jest bardzo ważne, no nie? Tak naprawdę. No i ta melodia z basem, no, no też tutaj możemy to cały czas modyfikować na piano roll, yy, jaką melodię sobie gramy, wszystko, to, to jest do zmodyfikowania i to jest ważne. Więc sobie zobaczmy, no, no zobaczcie, no w sumie czemu nie, jak ten cały beat brzmi. No, okej, zajebiście. Jakiś fajny bicik, no. No i kurczę, no jest problem, nie możemy go później modyfikować, tego bitu jako projekt. Później, na przykład jutro byśmy chcieli, no kurczę, no komputer nie będzie włączony cały czas. Więc spróbujmy sobie taki sposób zrobić, że przechodzimy sobie do file. I tu się zaczyna magia. I przechodzimy do export. Export, ok. Export, wave file. Zawsze dajemy wave, no chyba że chcemy na szybko, żeby ktoś odsłuchał na przykład, albo my, nam to nie przeszkadza, M P trzy file, ale wave zawsze wybieramy zazwyczaj, bo to jest wtedy najwyższa jakość. Format z, z, naj, z najlepszą jakością, tak? No to ja sobie tutaj wybiorę jakiś, jakiś folder. Dobra, więc ja sobie wybrałem jakiś tutaj folder i musimy to nazwać. No, ja to nazywam zazwyczaj, jak robiłem w taki sposób, nie wiem, jaki tam losowy jakiś kod, nie wiem, ale w sumie tak jak chcecie, możecie to nazwać. Ja sobie dam E jeden, czemu nie? Zapisz. I teraz o co w tym wszystkim chodzi? No, na razie wam powiem, a później zobaczycie, bo niestety, ale to jest jedyny sposób, będziemy to sobie zapisywać w poszczególnych ścieżkach. Czyli jak mieliśmy perkusję i tak jak w poprzednim odcinku wam pokazywałem, jak perkusja składa się z jakichś tam elementów, to te elementy będziemy mieli w formacie wave w tym przypadku i każdy element osobno ustawiony, tak? Yy, więc sobie to właśnie zrobimy w ten sposób. Dlatego dajemy sobie nazwę, bo później wszystkie te pliki na początku będą miały tę samą nazwę, tak? To żebyśmy się nie pogubili. Bo później, tak jak sobie zapisaliśmy do miksera, w mikserze podpisaliśmy, tak będą później te pliki później nazwane, tak? Czyli będzie E jeden na przykład snare, E jeden kick, E jeden hi-hat, tak? Więc to jest ważne, żeby ten trzon mieć. E jeden sobie ustawiłem. Dobra. Więc na razie wam powiedziałem, ale to pewnie mało wam mówi. I najważniejsza rzecz, żeby to w jak najlepszej jakości dało się zapisać i żeby w jak najlepszej jakości później modyfikować. No to wiadomo, mamy tutaj wave, to już jest w porządku. I teraz tak, przestrzeń bitowa, no szesnaście bit, ogólnie przestrzeń bitowa potrzebna jest do podgłaśniania dźwięków. To jest głośność tak naprawdę, więc szesnaście bit to może być za mało, później w masterze nie będziemy mogli jak najbardziej podgłośnić, podgłośnić, no tak, podgłośnić, <laughs> jak najbardziej podgłośnić mm, miksu całego, więc sobie dajemy dwadzieścia cztery, bo trzydzieści dwa to już będą pliki, no po co aż takie duże pliki mieć, no nie? A takiej dużej różnicy nie ma, dlatego dwadzieścia cztery bity jest w porządku. Stereo, yy, wiadomo, stereo, tutaj to już jest ustawione chyba domyślnie, no po prostu jest na szaro, więc tym się nie przejmujemy. I teraz jakość. Resampling, yy, ustawiamy sobie, szczerze, chyba możemy sobie dwieście pięćdziesiąt sześć, ale yy, w tym przypadku ja wam powiem, że ch-, chcę mieć najlepszą yy, jakość tego, dlatego sobie ustawiam pięćset dwanaście, to, to aż takiej różnicy nie ma, jeżeli byśmy dali dwieście pięćdziesiąt sześć, sto dwadzieścia osiem, jeżeli chodzi o wielkość pliku, więc pięćset dwanaście jak najwięcej, H Q for all plugins. Ym, I teraz tak, tymi opcjami możecie się pobawić, ja się nie będę tym zajmował, tylko teraz najważniejsza rzecz, żeby zadziałało tak jak chcemy, Split Mixer Tracks, czyli tak jak wam mówiłem, ustawiamy sobie wszystko wpierw na mikser, podpinamy, tak jak było w poprzednim odcinku, więc możecie sobie zajrzeć, podpinamy wszystkie dźwięki do miksera, nazywamy je, żebyśmy się nie pogubili. I teraz jak damy Split Mixer Tracks i teraz sobie weźmiemy to, zeksportujemy, ok, to teraz jak widzicie, nam się to nie pomiesza. Mamy A O A, mamy hi-hat, kick, sample, snare, synth. Tak jak tutaj sobie ustawiłem. No niestety na początku tego nie pokazałem. Ale podpinamy. Normalnie to jest podpięte i wtedy nam to działa. Ym, no jak widzicie mamy tutaj, jak mamy tutaj, yy, te pliki, to mamy, yy, kanał master, no i mamy current. Current to on jest chyba związany z channel rack i on nam tutaj g-, jakby wszystko konsoliduje w jedno, więc current to tak naprawdę jest master, tylko że jeżeli mamy na masterze jakieś efekty, to, to nie ma ich na current, więc no cu-, current, szczerze wam powiem, o zobaczcie, taki, taki oto, oj, wszystkie pliki tyle samo ważą. Taki oto, yy, loop waży dwa osiemdziesiąt sześć megabajtów, więc nie jest za dużo. Ale current sobie usuwamy, bo nam to jest niepotrzebne. No i mamy ten master, jakbyśmy chcieli, ym, i całą resztę. I teraz wam pokażę, jak to wygląda, gdybyśmy teraz no, musieli wyłączyć F L Studio i byśmy musieli w taki sposób. Więc wyłączam teraz F L Studio i sobie ogarniemy to.
Dobra, więc mamy teraz F L Studio. O, i właśnie, ważna rzecz. W sumie wam powiem, że jeżeli macie, no tutaj już <laughs> w tych plikach sobie zobaczymy. Tu jest poprzedni poradnik, dobra. Nie patrzcie na te nazwy, nieważne, dobra. To w sumie wam powiem, żeby się nie pogubić, to jeżeli macie skalę, no skali do tego bitu nie znam, nie wiem, ale ważna rzecz, żeby tutaj sobie skalę podpisać, żebyście pamiętali, bo to później będzie ważne, a nie będziecie mieli tego zapisanego, bo to normalnie nowy, jak widzicie, yy, pojawia się yy, cały widok, że tak powiem, yy, F L Studio, więc tego nie będzie. I prędkość, w sensie yy, tempo, tempo będzie od nowa, więc ważne, żebyście to sobie zapisali. W tamtym było dziewięćdziesiąt cztery B P M, więc sobie tutaj ustawię, żebym wiedział. No i właśnie ta skala, tylko że tutaj akurat nie wiem, to nie jest takie ważne dla mnie. dziewięćdziesiąt cztery sobie ustawiam, bo jest kolejny dzień, chcę sobie pomiksować ten beat, który zrobiłem wczoraj. No to ustawiam sobie dziewięćdziesiąt cztery, bo tyle sobie zapisałem, tyle było. I teraz robimy tak. Wszystko zaznaczamy. Master na razie sobie zostawię. Przeciągamy sobie na playlistę. No i jak widzicie, mamy to. Mamy to. I to jest dokładnie to samo. I nie ma co się przejmować. To jest, to jest, kurczę, tak wam powiem, na dłuższą metę męczące, bo lepiej sobie mieć projekt i później wracać do niego. No ale na początku możemy nie mieć wyboru. Jest to fajna opcja. Dajemy do mastera, wszystko jest tak samo jak przedtem, tylko wiadomo, nie ma tych efektów, nie ma głośności ustawionej, ale to wszystko przedtem ustawiliśmy, to już powinno być git. Ym, tylko właśnie tak jak wam pokazywałem na przykładzie tego sampla, co sobie dałem na początku projektu, no to teraz jak widzicie mamy wszystkie ścieżki w ten sposób. No i to jest problem, że ym, tą perkusję jak mogliśmy sobie łatwo w channel rack ustawiać, tak, byśmy sobie mogli pozmieniać, no to tutaj już jest problem, bo byśmy musieli sobie na przykład tego kicka, jakbyśmy chcieli przesunąć, właśnie jak widzicie, tutaj pyk, nożykiem, takim tapeciakiem sobie przeciąć i przeciągnąć gdzieś tu i wtedy by grał w innym miejscu, no. Niestety. No, da się, da się to modyfikować. <laughs> Więc no... Ale i tak jest to fajna opcja, przepraszam bardzo, jest to fajna opcja. Yy, no taka pomoc, no na początku. Jeżeli wam się muzyka nie spodoba, to przecież wtedy nie, nie tracicie pieniędzy i to jest bardzo ważne. Dobra, więc to chyba wszystko w tym odcinku. Jest to bardzo taki krótki odcinek, ale myślę, że treściwy i ważna, ważna kwestia, bo chyba na YouTubie polskim to nie widziałem e, tego sposobu, jak zapisywać.
Więc dziękuję wam bardzo za uwagę. Yy, możecie jeszcze zobaczyć sobie kanał Wiktora. Możecie też sobie zobaczyć poradniki poprzednie nasze. I zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i co najważniejsze udostępniania, bo jest to bardzo ważne na tym naszym etapie pierwszym. Yy, dziękuję za uwagę i do następnego. Myślę, że w następnym odcinku ogarniemy sobie podpinanie kontrolera MIDI, żebyście mogli sobie ogarniać wszystko, chociaż mówię, dla początkujących MIDI to chyba nie jest dobry pomysł, ale sobie zrobimy taki poradnik. Dobra, dzięki za uwagę. To wszystko. Na razie. Cześć.